Witam, witam, jestem Mike, a to jest kolejny już drugi odcinek z drugiego sezonu serii SingleCraft i w dzisiejszym materiale pójdziemy sobie do kopalni, a także wybierzemy się do Netheru, dlatego żeby się przygotować oczywiście na smoka, na którego to pójdziemy, myślę, już wkrótce, prawdopodobnie już jutro w odcinku, ale to jeszcze zobaczymy. W każdym razie, jeśli materiał Wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, a ja już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was na kolejny odcinek z tej niesamowitej przygody. Lecimy! W ostatnim materiale prezentowałem Wam, jak będzie wyglądała moja baza tymczasowa i pograłem sobie kilka godzin, bo tam było chyba 3-4 godziny, po prostu miałem takiego czasu dla siebie i sobie troszkę pograłem. Mogłem odpalić live'a, ale tego nie robiłem, bo jeszcze nie opublikowałem dla Was pierwszego materiału, ale udało mi się zrobić coś takiego. W tym miejscu tutaj gdzieś pokazywałem Wam, jak ta baza ma wyglądać i stwierdziłem, że to jest idealne miejsce pod tą bazę tymczasową, dlatego że po prostu wygląda ono tak, jakbym chciał, żeby wyglądało. No i naturalnie zjechałem sobie tutaj górkę, która tutaj była. Oczywiście mogę Wam również pokazać statystyki, żeby nie było, poczekajcie. Jak widzicie, tutaj mamy wykopanego stone'a prawie 2000. To samo z dirtem, dlatego że tu mamy prawie 3000 łącznie wykopanego, albo nawet ponad. I generalnie jeśli chodzi o zniszczone itemy, to mam dwie zniszczone tutaj łopaty, jeden zniszczony diamentowy kilof. Także to świadczy po prostu o tym, że kopałem, kopałem i jeszcze raz kopałem. No także w tym miejscu będzie moja baza tymczasowa. Tutaj będzie wejście do tej bazy. Tutaj pewnie na tej kratce i na tej kratce, o na tej tutaj, powstanie jakiś płotek, jakieś ogrodzenie, jakiś murek. I powiem tak, takie rzeczy nudniejsze jak na przykład robienie czegoś takiego, będę robić sobie albo poza odcinkami, albo na live'ach, a takie rzeczy ciekawsze i takie ważne rzeczy będę robić na odcinkach. I naturalnie później na odcinkach wszystkie te rzeczy, które zrobiłem sam albo na live'ach, będę Wam też prezentował, więc kilka minut dodatkowo będzie do właśnie takiego odcinka. Myślę, że coś takiego Wam jak najbardziej odpowiada. Mi oczywiście, że tak, bo wiadomo, nie będę musiał Wam wszystkiego dokumentować, nagrywać. Po prostu część rzeczy zrobię na odcinku, właściwie to te ważniejsze rzeczy, a te mniej ważne na live'ach, czy po prostu samemu gdzieś tam w wolnym czasie, tak jak tutaj wywaliłem całą tę górę, bo po prostu stwierdziłem, że no wypadałoby już gdzieś ten zalążek bazy tymczasowej mieć, ale na razie nie będę go rozwijać, budować i tak dalej, tylko na razie skupimy się na przygodzie, na wyprawie. Konkretnie dzisiaj mamy nether do zrobienia, ale zanim nether, to wypadałoby zdobyć kilkanaście sztuk diamentów, żeby móc sobie zrobić tam seta, jakieś narzędzia jeszcze dodatkowe i po prostu, żeby nie zginąć. Tych diamentów jest naprawdę bardzo dużo teraz w Minecraft, więc stwierdziłem, że można się po nie wybrać właśnie w formie odcinka. Ja to zrobię gdzieś na szybko, pewnie jakiś timelapsik. Zdobędę sobie diamenty, idziemy do Netheru, tam się dozbrajam, przygotowuję, poszukamy pewnie twierdzy, bastionu i tak dalej. Przygotowuję się oczywiście na smoka i w kolejnym materiale idziemy generalnie na Na smoka. No i teraz się pewnie zastanawiacie, bo w poprzednim odcinku SingleCrafta mówiłem, że tych materiałów nie będzie jakoś super dużo, że nie będę jakoś super dużo nagrywać. I tu już drugi odcinek, ja już planuję trzeci, pokonywanie smoka i tak dalej. No generalnie to są takie proste rzeczy, bo wiadomo, jak przyjdą te wielkie projekty, znaczy wielkie, mniejsze od tamtych na SingleCraft jedynce, ale też duże, no to wiadomo, materiałów nie będzie jakoś super dużo, ale jeśli będą nowości, jeśli materiału do nagrania zajmie mi tam godzinę i do zmontowania kolejne dwie albo trzy, no to dla mnie to nie jest jakoś super duży problem. Myślę, że w ciągu 2 dni mogę nagrać i opublikować dla Was drugiego dnia już materiał, także dla mnie to żaden problem nagrać dla Was odcinek i mam nadzieję, że po prostu cieszycie się z tego powodu, a nie zastanawiacie się, kurde, mówił, że będzie wrzucał odcinek raz w tygodniu, już wrzuca drugi odcinek w tygodniu, w sumie to trzeci z przeglądem snapshota, planuję trzeci i jeszcze prawdopodobnie w najbliższą sobotę od właśnie tego materiału odbędzie się też live. Tak, odbędzie się live w sobotę o godzinie 11, taki jest plan, mam nadzieję, że ten plan wypali. No i będziemy sobie grać na singlu, już pewnie zdobywać sobie jakieś fajne rzeczy będzie, może budować farmę endermanów już, dlatego że są to podstawowe rzeczy, które chcę szybko zrobić, bo ja chcę szybko zająć się nowościami, których na razie nie mogę dotykać, bo bym zginął od razu i chcę się generalnie najpierw dozbroić, a później bawić się nowościami i w sumie nie tylko nowościami, dlatego że chciałbym pobawić się też rzeczami z Minecrafta 1.20, 1.19, o diamenty. I to ile? Fajnie, fajnie. No i w ogóle prawie 30 level mam, nieźle. Myślę, że jak wyjdę z tej kopalni dzisiaj, to 30 będzie na pewno. Tylko później go nie stracić, albo od razu zrobię sobie enchanting, bo w sumie to jest jakiś pomysł. Miałbym te wszystkie rzeczy po dzisiejszej wyprawie, więc w sumie czemu nie? Można enchanting zrobić i już sobie zakląć chociażby kilof na fortunkę, bo to jest, myślę, taka podstawa podstaw. Bo tam mieczyka na razie nie potrzebuję, zbrojki też nie zaklnę całe jakoś super, ale kilof na fortunkę można by było spróbować, także myślę, że spróbujemy, ale to później. Okej, kolejny diament, będzie więcej niż jeden, jest więcej niż jeden, są nawet chyba 3, a może 4? Nie, tylko 3. No dobrze, i tak jest nieźle. Kolejny diament. I jeszcze jeden diament i przy okazji ta ruda żelaza, to ruda żyła, przepraszam, żyła, tak to się nazywa żyła. Więc wykopmy sobie w takim razie stąd troszeczkę tego żelaza. No i kolejny diament, nice. I nawet dwa, proszę bardzo. I mam 30 level, proszę bardzo, nice. Byleby teraz nie zginąć. I kolejny diament, tylko jeden. O, nawet dwa są, dwa są, dwa są, dobra, fałszywy alarm. No to już mam 19, jest nieźle. O, diament kolejny, tylko jeden, ale jest. O, geoda ametystowa, zobaczcie. I to jak bardzo rozrośnięta tutaj jest. Aż sobie pozbieram te tutaj kryształki. A wiaderko z lawą na razie jedne, zaraz wezmę sobie więcej tej... O, diamenty! Ale fart!
Tego się nie spodziewałem. Ale mamy diamenty. Oj, kolejne diamenty, jak miło. I to aż 4. A może 5? 5! No dobra, czyli jednak 5. 27 diaksów, jest nieźle, jest dobrze. O, co my tu mamy? Zobaczcie, diamenty, jest lawa. Myślę, że sobie pozyskam z tej lawy obsydian do portalu i do enchantingu. Tylko że problem jest taki, że nie mam wody, ale wodę widziałem po drodze, więc żaden problem, myślę, będzie się tam wrócić i sobie tę wodę po prostu do wiaderka wziąć. To nie pomyślałem wcześniej, dlatego myślę teraz. Wracam się do kopalni, biorę wodę, bierzemy obsydian i idziemy powoli do netheru. Dobra, lawa ogarnięta, więc teraz ogarniamy sobie obsydian. Dobra, mam 14 obsydianu, troszkę lawy sobie jeszcze wziąłem, także myślę jeszcze kilka diamentów wykopię i wracamy oczywiście do mojej bazy i idziemy do netheru tak szybko. Dobra, jestem na powierzchni i jest noc, ale nie idę spać, bo potrzebuję jeszcze kilku fantomów, ale to ogarnę sobie oczywiście później, a teraz biegnę do mojej bazy, która wydaje mi się, że jest tam. Okej, w takim razie skraftujmy sobie w tym momencie enchanting. Skraftujmy sobie najpierw oczywiście książeczki. Najpierw papier może. Teraz książeczki. I nie wiem, czy będzie mnie stać, jeśli chodzi o drewno. Chyba muszę więcej drewna pozbierać. Ja wiem, że ja mogę iść spać, żeby tych mobów to nie było, ale nie mogę iść spać, bo potrzebuję fantomów. O, i mam perełkę drugą. Nice, super. Do oporu 16 bookshelfów mogę skraftować, tu 16 bookshelfów kraftuję. Idealnie jedna książka została mi na enchanting, więc enchanting również zostanie tutaj skraftowany. I teraz robimy coś takiego. I teraz mogę sobie tutaj skraftować coś, tylko raczej bym chciał, żeby to był nowy kilof. Proszę bardzo, bierzemy sobie nowy kilof. O, no nie o to mi chodziło, ale była szansa. Teraz co ma tutaj? Też efficiency, no to może sobie odświeżmy to. Przydałoby się zdjąć również ten enchant z tego, ale nie mam narzędzia do tego, znaczy narzędzia. Tego takiego, jak to się nazywa? Kamień szlifierski. Nie mam kamienia szlifierskiego, więc go sobie będę musiał szybko uzyskać. Unbreaking 3.
Można by było w sumie sobie zdobyć jakoś ten level, ale już wszystko się poprzepalało, więc teraz nie mam na to czasu. Może innym razem w takim razie. Dobra, historyczny moment w takim razie już zepsułem, bo mam tylko 10 obsydianu, ale mam ten fajny, szybki kilof, który aż tak szybko kopie obsydian, więc nie jest źle. Historyczny moment, stawiamy sobie portal i teraz zapalniczkę raczej będę mieć, albo będę móc w stanie sobie skraftować. Okej, ogarniam sobie teraz ekwipunek i wchodzimy, moi drodzy, do Netheru w końcu. W końcu wchodzimy. Super. A może jeszcze wiecie, co sobie zrobię w międzyczasie? Farmę lawy sobie zrobię. Dobra, i farma lawy tutaj już zaczyna działać. Proszę bardzo. Także będziemy mieć trochę tego paliwa. Jeszcze wiadomo, tę farmę sobie kiedyś rozbuduję, kiedyś przebuduję, kiedyś może zautomatyzuję, chociaż kurde, nie wiem, czy się da. Chyba się nie da. Chociaż nie dam sobie ręki uciąć, że się da albo się nie da. Nic złotego też nie mam, więc weźmiemy sobie tarczę do łapy. Wezmę sobie jakiś tam zasób bloków i myślę, że możemy wbijać w takim razie. Mam wszystko, co potrzebuję chyba, więc wchodzimy i patrzymy. Jak będzie Crimson Forest, to od razu uciekamy. O, twierdzy mamy! Dobra, no to jednak jest trochę szczęścia. Ale na najgorszym biomie, jaki tylko może być, się zrespiłem. Do twierdzy, do twierdzy, do twierdzy, do twierdzy. Wow, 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 wow. Dobra. Dobra, zjem to jabłko, co mi tam. Jest niebezpiecznie tutaj. No i pięknie mamy pierwszą pałkę. Jeszcze tylko 10, jeszcze tylko paręnaście pałek. Pójdziemy sobie po brodawki i uciekamy stąd, bo tu jest niebezpiecznie, strasznie niebezpiecznie. Trzecia pałka, super. I już 28 level, a miałem chyba 27. Jest nieźle na razie, ale nie będę nic mówić, bo tu jeszcze zginę zaraz. I nie macie, nie macie. No już mam tych 10 tych płomyków. Wow, jest źle, jest źle, jest źle. Jest bardzo źle. Tarcza mi strzeliła. Ale było blisko, widzieliście to na pewno, bo ja tego nie wyciąłem. Tak samo, oj, po co mi piecyk? Widzicie, nie myślę już, po prostu nie myślę z tych emocji. O, myślałem, że generalnie pochodzimy sobie po netherze w dzisiejszym materiale, ale się okazuje się, że będzie to tylko materiał i wyłącznie stąd, jak zdobywamy sobie twierdzę, zdobywamy sobie jakieś tam pierwsze rzeczy. Właśnie w tej twierdzy mamy już 7 patyczków, przed chwilą też chyba mieliśmy 7. Dobra, idealnie. Ten ubity. Ten też ubity. Mamy 30 level, wow! Fajnie. Będę mógł sobie jeszcze coś zaklnąć, jak wrócę do bazy. I jeszcze kilka tych pałek mogę sobie zdobyć. Mam na razie 11. Ale to dalej jest mało. Dalej jest mało, dlatego że, no mówię, jeszcze alchemia, jeszcze coś tam, to i się przyda troszeczkę więcej. Może nie stack, ale jakby miał looting, to pewnie już by miał stack. W każdym razie ogarnę sobie jeszcze te pałki i pójdziemy po brodawki za chwilę i ewentualnie pochodzić sobie troszeczkę po twierdzy, ale też nie za dużo. Mamy 13 pałek, super. Uciekać! Muszę wbiec do środka. Muszę wbiec do środka i nie wiem, jak to zrobię, bo tu jest strasznie dużo generalnie. Ło! A! Odejdź! Zostaw mnie. O!
Po prostu to jest jakaś tragedia. Nie sądziłem, że może być tak ciężko w Netherze. Nie będę się tu przebudowywał ani nic, bo to jest też... Ło! Też wiadomo ryzyko. O, no i jeszcze szkielet. No idź pan w cholerę. Zginę. No i zginąłem. Ojejku. Dobra, pierwsza śmierć na tym świecie, drugi odcinek. Tam mogło być gorzej, mogło być gorzej. Mogłem zginąć w pierwszym materiale, ale zginąłem w drugim. Dobra, zróbmy sobie nową zbrojkę, bo tamta zbrojka już mi się wydaje, że pada. Żelaza mam trochę, więc czemu nie 30 level poszedł się chrzanić. Dobra, tutaj powoli sobie skaczemy, tutaj jakiś parkour. Nie, nie będzie bezpiecznie, będzie tak samo ciulowo jak było wcześniej. Odejdź! Ojejku! Jedz, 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 jedz. Jejku, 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 tylko te pałki, żeby one nie zniknęły, jakby reszta rzeczy może się spalić, ale te pałki są moim zdaniem najważniejsze, no nie, <laughs> jak ja odzyskam te itemy teraz? Dobra, jeszcze jeden komplet zbroi, <laughs> trudno, będę miał 3 zbrojki, będą na zapas. Jeszcze jeden komplet zbroi, jedzonko, tarcza i możemy iść. No chodź tu, dziadu. Dobra, giń. I z mojego ekwipunku, fajnego kilofa, którego przed chwilą zenchantowałem, zostało tylko to. Prawdopodobnie cała reszta się spaliła, bo raczej nie mogła zniknąć, bo nie minęło 5 minut, odkąd zginąłem. Ojejku, to jest po prostu jakaś masakra. Wbijam się do twierdzy w tym momencie i w takim razie ja sobie odzyskam sam te pałki. Mam nadzieję, że się nie obrazicie się. Znaczy sam albo zaraz z wami, tylko no to jest najgorsze, że te moby cały czas tutaj są i to cały czas wcale nie w małych ilościach. No niebezpiecznie tu jest, no co ja mam wam poradzić? O! Są brodawki, a te się pewnie przydadzą do potek, więc sobie je weźmiemy. O! No dobra. Jest jakaś rekompensata za to, że zginąłem. I kolejna skrzynka. Aż 3 siodła. Wow. To jest całkiem spoko wynik. I tutaj mamy też kolejne ciekawe rzeczy. No dobra, to co sobie wezmę? Teraz uciekać. Uciekać, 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 uciekać. No bo nie ma żadnych itemów już, co nie? Ale wiecie, zawsze mamy spawner. Spawner tutaj blazów. I z tego spawnera można po prostu troszeczkę tych pałek... What? Troszeczkę tych pałek wyciągnąć. Także myślę, że to zrobię sobie w ciągu tych tutaj kilku minut, w których jeszcze tutaj jestem. Ty, z tą skrzynką to jest w sumie niezły patent, bo ja tu sobie schowam rzeczy, których nie chcę stracić. I nie stracę. I mogę się tylko po nie tutaj wrócić elegancko. I na razie mam 3 te pałki. No potrzebuję ich tak tyle, ile miałem wcześniej, czyli koło 20. Mamy już tego 20 sztuk. Jeszcze kilka. Jeszcze kilka, jak tu jestem, to już wezmę tyle, ile mogę. <laughs> I pewnie zginę biegnąc do portalu.
Ale nie jest źle. Myślę, że Endermany sobie na spokojnie pozabijam już później. Tak, żeby mieć te 16 oczu. Myślę, że w normalnym świecie dam radę, ale to jeszcze zobaczymy. Bo nie widzę tutaj nigdzie niebieskiego lasu, który to jest wymagany, żeby sobie pozyskać dużo właśnie tych perełek w netherze. Dobra, wystarczy ludziska, nie ma co. Nie ma co, biorę to wszystko, co mogę wziąć i uciekać. No nie. No tak to nie będę uciekać, bo to mnie zabije zaraz. Przecież jak to mnie wrzuci ten, to ja od razu jestem w lawie. Dobra, teraz jest szansa, jest szansa, jest szansa. Jest szansa się przedrzeć. Dobra, jest szansa, jest szansa, jest szansa. Koło portalu mam tego. Nie dobiegnę tam, nie ma szans. W sensie inaczej, dobiegnę, ale to mnie zrzuci. A może zdążę, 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 zdążę. Nie wiem, czy zdążę. O Jezus, zdążyłem! Zdążyłem i żyję, ale nie pójdę spać, bo... No bo nie pójdę, bo wiecie, że muszę zdobyć sobie... Muszę sobie... W ogóle jakie to są kordy? No w sumie w najlepszym wypadku 600 kratek stąd będę miał właśnie ten. Właśnie twierdzę. Ale zobaczymy, gdzie ona się wygeneruje w takim razie. Dobra, myślę, że farma brodawek też tutaj wjedzie od razu. Pyk, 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 pyk. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy takie materiały wam się podobają. Spontaniczne materiały, materiały, na których raczej mało mówię, coś się dzieje. Czy wolicie takie jak w pierwszym materiale, że gadałem przez pół odcinka i gadałem, gadałem, gadałem o takich rzeczach ważnych, organizacyjnych. Koniecznie dajcie znać, czy takie materiały też wam się podobają, czy wolicie jak cały materiał gadam, bez tam żadnych cięć. No, mi się wydaje, że te cięcia i jakiś tam fajny montażyk po prostu jest jak najbardziej na miejscu. Ja lubię takie rzeczy robić. Dobra, weźmy sobie to i weźmy sobie to. I zróbmy sobie to i zobaczmy, w którą stronę ta perełka tutaj nam poleci. Może od razu wpadnie pod ziemię. A w tamtą stronę. Nawet nie widziałem, jak leci. Coś z cząsteczkami się podziało. Nie no, faktycznie tam leci. Co jeszcze by się przydało? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No jedzonka mam na tego smoka dość dużo. W sumie powinno wystarczyć, ale to też zobaczymy. Na pewno łuk, strzały. To jak strzały, to w sumie można by było do wioski skoczyć i tam sobie te strzały ogarnąć. W sumie w związku z tym, że ten odcinek jeszcze trwa, jeszcze go nie zakończyłem, w sumie nie wiem, kiedy on się skończy, no to myślę, że można to sobie ogarnąć. Jeszcze ten materiał trwa. Później będę <laughs> miał dużo roboty z jego montowaniem, bo trwa już ponad półtorej godziny go nagrywam. Skoczmy sobie zatem do wioski. Gdzieś tutaj w rzece może będzie kapka żwiru. Będzie kapka żwiru, no dobra. I teraz przydałoby się ogarnąć, o, Zombiefield Piglin przyszedł, czy tam dawny Pigman. Myślałem, że nigdy się nie nauczę mówić normalnie na niego Piglin, znaczy Zombiefield Piglin. A się nauczyłem. Chociaż dla mnie to też jest po prostu Piglin. Tak samo jak tamta jego niezombifikowana wersja w Netherze. Dobra, skoczmy sobie w takim razie po no, po zakupy małe do wioski, bo czemu nie? Mam nadzieję, że tam jeszcze jakieś wieśniaki żyją. Dobra, wieśniak, chodź tu i trzymaj. No to jest fajna oferta, to jest fajna oferta, chodź tutaj. Dobrze. W takim razie ja zdobędę sobie dla ciebie troszeczkę patyczków, tylko że w tym celu muszę udać się aż do lasu albo na sawannie to pozyskać. Albo wioskę, nie, no wioski nie będę niszczył. W takim razie idę do normalnego lasku, tam sobie ogarnę troszkę patyczków. I jak ogarnę sobie troszkę patyczków, to wrócę tutaj z powrotem. I powymieniam się za patyki za szmaragdy i za te szmaragdy będę mógł kupić sobie strzały. Nie potrzebuję ich tam dużo, kilka staków myślę wystarczy. Dobra, tyle patyczków mi styknie i idę je zamienić teraz na oczywiście na szmaragdy i te szmaragdy na strzały. Szybko, szybko, szybko idziemy do domku, bo prawdopodobnie tej nocy zrespią mi się fantomy. A fantomów bym potrzebował oczywiście w celu zrobienia sobie miksturek, o których już wielokrotnie wspominałem i te miksturki trzeba będzie zrobić, ale najpierw ogarnijmy sobie tutaj tego gościa, proszę bardzo, sprzedajmy mu tyle patyków, ile tylko jestem w stanie mu sprzedać, on się powinien zablokować, no nawet się nie zablokował, ale do następnej oferty powinien przejść. O, mamy łuk jeszcze, no dobra, ale się nie odblokował dalej. Dobra, weźmiemy drugi łuk w takim razie, super. Czyli mamy w takim razie wszystko, co bym od tego tutaj pana chciał. Dobra, tylko teraz muszą mi się pojawić fantomy, które nie za bardzo chcą się pojawić. Albo po prostu jeszcze nie ta pora. Ale poodkładałbym sobie te rzeczy, które kupiłem, bo w razie gdybym jakieś rzeczy stracił, to po prostu na tego smoka dalej cały czas będę gotowy. Trzy staki strzał powinny wystarczyć, do tego dwa łuki. No i tylko nie zginąć, ale mam nadzieję, że z tą potką to ja nie zginę. Wiadomo, muszę sobie zrobić jeszcze dużo pustych buteleczek na ten jego smoczy oddech, który może się tam kiedyś przydać, chociaż w sumie wątpię. O, burza jest. Ojoj. No i nie pójdę spać, mimo że bym chciał, bo muszę czekać na te fantomy durne. No dobra, w takim razie myślę, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Jeśli tak, łapka w górę, subskrypcja, komentarz i w kolejnym odcinku idziemy już na smoka, już będę miał wszystko przygotowane. Także idziemy, pokonujemy smoka i w sobotę o 11 widzimy się na live, na którym to będziemy zdobywać sobie fajne rzeczy w End City. Także myślę, będzie się działo. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijcie na mój nowy kanał, na Instagrama, na tym nowym kanale, na Patronite'a, na którym możecie mnie wesprzeć. A ja wam w tej burzowej atmosferze dziękuję za oglądanie tego niesamowicie emocjonującego odcinka. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa.